W Katowicach od kilkunastu lat promowany jest system SEKAP. To platforma umożliwiająca załatwienie spraw urzędowych online. Katowice są stolicą ponad dwumilionowej metropolii i zakres systemu jest naprawdę ogromny. Do dyspozycji jest aż czterysta sześćdziesiąt różnych usług elektronicznych, dzięki którym można załatwić sprawy związane z dowodami osobistymi, meldunkiem czy rejestracją samochodu bez wychodzenia z domu. To wygodne i bezpieczne rozwiązanie. Niestety, podjęto decyzję o wygaszeniu platformy z końcem tego roku. Również przy zaangażowaniu funduszy unijnych powstał między innymi serwis Katowice dla odmiany w trzy D, prezentujący wielofunkcyjną mapę miasta.
To nowoczesne rozwiązanie, z którego korzystać mogą zarówno mieszkańcy, jak i inwestorzy. Dla mieszkańców ciekawostką będzie mapa pokazująca historyczne zmiany na terenie Katowic, a dla inwestorów przydatna będzie usługa lokalizacji terenów inwestycyjnych. Dodatkową innowacją jest część pokazująca potencjał solarny dachów na terenie Katowic.
To właśnie dzięki środkom unijnym możliwe jest rozwijanie projektów podnoszących jakość życia mieszkańców oraz wpływających na polepszenie świadczonych przez urząd usług. Chcemy, aby takich rozwiązań było jak najwięcej. Pomóc w tym może zaangażowanie samorządów i ich realny wpływ na podział funduszy unijnych.